Szanowni Państwo, przed nami najpiękniejszy czas roku, święta Bożego Narodzenia. Z okazji zbliżających się świąt życzę wszystkim mieszkańcom, wszystkim gościom wszystkiego dobrego, bogactwa przeżyć duchowych, bogactwa przeżyć religijnych. Nieskończona Boża miłość przychodzi w postaci Bożej Dzieciny. Wielkiej łaski miłości, wszelkich łask od Bożej Dzieciny życzę wszystkim Państwu. Życzę, aby te święta były przede wszystkim zdrowe, aby były bezpieczne, aby nikogo nie spotkała żadna przykrość, żadne niebezpieczeństwo. Cieszmy się byciem ze sobą w rodzinach. Cieszmy się tym pięknym czasem. Szanowni Państwo, kończy się rok dwa tysiące dziewiętnasty, rozpoczyna się rok dwa tysiące dwudziesty. Serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom za dobrą współpracę w roku dwa tysiące dziewiętnastym, dzięki której udało się nam zrealizować szereg ważnych dla społeczności lokalnej przedsięwzięć. Dziękuję za obecność podczas uroczystości patriotycznych, religijnych, społecznych, kulturalnych. Serdecznie dziękuję za przychylność i współpracę w zakresie realizacji inwestycji majątkowych na terenie naszej gminy. W rok dwa tysiące dwudziesty wchodzimy już z uchwalonym budżetem gminy, niełatwym budżetem, który wymaga od nas wielkiej dyscypliny i wyrzeczeń, ale jestem przekonany, że dzięki dobrej współpracy i pracy na sto procent naszych możliwości będą re-, możliwe do realizacji wszystkie nasze marzenia, plany i przedsięwzięcia. Wszystkiego dobrego dla Państwa z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i dwa tysiące dwudziestego roku.